I nie lubię łowić. Ale jeżeli to miejsce będę bo będę tutaj do marca tutaj parę razy przyjadę to miejsce sobie Obiorę za cel, widziałem tu w poprzednich latach. Tu właśnie wertykala walili tu chodzili jesienią to moje zimą też Także raczej myślę, że on tutaj siedzi, na tym odcinku, no i tu będę szukał sam dacza. Aż Ale znalazłem fajne, ciekawe miejsce, gdzie będzie można też spróbować ze spawikiem, jeszcze po przyjeżdżam. No jak widzicie, parki jak to autostradzie. A ja sobie tutaj ćwiczę na trochę wertykala, trochę tak rzucam. Dzisiaj tylko tak wyskoczyłem, profilaktycznie pierwszy raz w tym roku. Chwila czasu w końcu troszeczkę się ogarnęłem, Kamerka przyszła Teraz muszę ją dzisiaj będę rozpracowywał też już jest do wymiany ale dobra Jakoś sobie porazimy jak widzicie To jest fajne miejsce o, W tamtym kanale był idealnie No ale niestety już tam nie wolno iść Ten kanał to jest jedyne miejsce gdzie można jeszcze spinningować w ogóle używać sztucznych przynęt a tak to na wszystkich wodach, na których chowie, jest to do maja zabronione i dlatego tak to wygląda no ale widzicie kochani miejscówka jest dość ciekawa, naprawdę dość ciekawa wiem, że te sandasze tutaj są, bo o, nawet widzę tam Jakaś, jakaś zasiadka, nie wiem czy na karpia czy na na Naprzeciwko tam dalej kamerka, może tego nie, obejmuj, nie obejmie, ale widzę, że tam siedzą wędkarze. No ten, to jest taki dość rybny odcinek, także myślę, że trzeba będzie teraz pokombinować w różnych porach dnia, no różne przynęty, różne techniki. Zobaczymy, może się uda rozgryźć tego tutaj z tego sandacza. W każdym razie, z tego co ja założyłem kolega chodzi tutaj w dzień, w ogóle na kanale. W roku, no łowił, ale no niewielkie te sandarczyki, trafiały się w ciągu dnia również. A jak rozmawiałem z tymi Niemcami co łowią, to to przeważnie po ciemku, nocą, późnym wieczorem, nad ranem, to najlepsze, najlepsze pory tutaj są na tego sandacza, także i ja będę próbował. No ale kamerę kupiłem z noktowizorem, to myślę, że w razie czego uda się jakiejś filmik zmontować. A tak to jeszcze do marca zrobimy parę, filmów, parę filmików, jakichś fajnych poradników. Czyli kochani, chwila była przerwy, za co przepraszam, ale to były przyczyny ode mnie niezależne, a obecnie to puna nadaje Zimno wiatr, no ale dobra, pochodzimy, powalczymy. Jak widzicie trochę wertykala. Trochę porzucam, bo zobaczę. Jeśli będzie się coś działo, to na pewno zobaczycie. Jeszcze nawet nie wiem, czy mi się to nagrało, ale. Tak jak widziałem, tu w poprzednich latach, jak przyjeżdżałem z drugiej strony, tam płyce jest. Tak też rozpatrywałem tę wodę, gdzie co, jak tego, to. Tu widziałem zawsze, że chodzili z wertykalami Znaczy, że sam nasz tutaj jest, trafia się na pewno Także może i nam się coś uda No, siemano kochani Dzisiaj pierwszy wypad w tym roku, jak to się mówi Święta, święta i po świętach ucichły Odgłosy petard Mamy połowę stycznia No, ponad miesiąc nie byłem nad wodą Pierwsze wyjście w tym roku, powiem kochani tak Miejscówka, po prostu zauważyłem ją kiedyś w innych miejscach, po drugiej stronie kanału chodząc, że zawsze tam przyjeżdżają miejscowi wędkarze i co, i wertykal, jak mówiłem w poprzednim filmie, i wertykal przy samym dnie, przy brzegu, przy samym brzegu dokładnie. Dzisiaj pochodziłem, owszem, kochani, miałem parę jakichś skubnięć, ale nie wiem co to było. Były ewidentnie delikatne, coś podskubywało, coś podszarpowało. Trudno mi nawet określić, czy to był standard, czy nie. Mogły to być również babki za ogonek łapać, chociaż te babki raczej biją w trochę mniejsze gumy, a te gumy miały około 10 cm, które stosowałem. Także, no trudno mi powiedzieć. Miałem dwa takie ewidentne brania, takie sandacza, no ale to też widać, że chyba tylko szarpnął za ogonek, w sumie nawet guma była nie ściągnięta, bo zacięcie, nic, zacięcie, dwa brania puste zacięcie, no jedno miałem, ale z dalszego wyżo. to dalej rzuciłem, tam wyczułem, że tam jest mnóstwo kamieni i tam mi też coś szarpnęło dość zdrowo, no ale zaciąłem puste, no dziwne te brania były, no ale niemniej były. Myślę, że jednak faktycznie te sandacze na tym odcinku, o tej porze roku są. Także tutaj się skupię. No, tak jak nagrałem kawałek, zresztą zobaczycie w dalszej części filmu jak to wygląda. Myślę, że trzeba będzie tam późniejszym wieczorem albo nad ranem. No tam akurat jest tyle dobrze, że lampy świecą. Widzę, że są tam lampy, także będzie ciut ciut widniej. Może jakoś po swoim słabym wzrokiem, ale może jakoś tam da radę połowić, a w razie czego kamerkę nową, którą kupiłem, ona jest pod czerwienią, także jeżeli się coś złowi, na pewno zrobię. W międzyczasie, kochani, będę sobie kombinował z tymi sandaczami, no bo im trzeba trochę poświęcić czasu, naprawdę trzeba trochę poświęcić czasu, żeby wyczuć, co one chcą, o jakich porach najlepiej biorą i tak dalej, i tak dalej. Ja tak sugeruję się tym, co mi opowiadano, tym, co sam widziałem, mam kolegę Sławka, którego zresztą pozdrawiam. To jest typowy sandaczowiec, on sandacz, głównie sandacz okoń jest w kręgu jego zainteresowań Na tym kanale łowi naprawdę dużo, dużo od lat łowi, chodzi na tym kanale Także tym co on łowi się sugeruje, sam bywałem tutaj parę razy w innych latach No ale rzadko bywałem, bo nie lubię ogólnie tego kanału Coś tam się trafiło, ale bez żadnego wow W każdym razie te sandacze tutaj są, no i trzeba będzie po prostu pokombinować nie wiem, ile czasu mi to zajmie, aż znajdę na niego patent, mam kilka już pomysłów. Zobaczymy, między innymi wypróbuję Karolina. może tutaj zadziałał, nie widziałem, żeby ktoś łowił na Karolinę, czyli na Reef A w międzyczasie, no, trochę filmików, parę poradników sobie zrobimy, tak jak mi tylko czas, kochani, pozwoli, bo na sprawę ostatnio mam urwanie, no już nie powiem czego, no, dosłownie. Także, co dam radę, to na pewno zrobię. Myślę także że o technikach spinningowych, trochę techniki, jak techniki zbrojenia chodzi mi głównie o te wszystkie rig gigi, zrobię filmik, na pewno zrobię filmik, jak miałem to już dawno zrobić który będzie można zastosować, będzie można później to co powiem no troszeczkę w późniejszym okresie, kiedy okoń się normalnie uaktywni no ale to o tym wszystkim yy, o bocznym troku, jak fachowo fajnie zastosować za boczny trok że w odpowiednich rękach to staje się naprawdę zabójcza broń na okonie, no ale to będzie oddzielnie w innym filmiku zrobimy filmik, no o różnych technikach będziemy, sobie, powiemy, pokażę co i jak tego także myślę, że jakoś ten czas wypełnimy, bo później będę chciał jeszcze trochę może ze spławikiem polacać też mam trochę zaległości, ktoś mi tam prosił raz, drugi, trzeci, mówi, że zrobię, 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 a w końcu nie no, naprawdę, no, nie, nie mam ostatnio czasu mam Czym starszy, bliżej emerytury, że tak powiem, no to kurczę, no normalnie jestem zajęty. Wczoraj miałem jechać na ryby, no oczywiście trzeba było jechać po córkę do Frankfurtu, w ciągu dnia 1000 kilometrów musiałem walnąć zamiast na ryby, to sobie zrobiłem fajne zdjęcie <grych> koło mostu w słubicach. No ale dobra, to tylko tak w nawiasie. Dobra kochani, to byłoby tak na tyle, mniej więcej tak to będzie trochę wyglądało w najbliższym czasie, a dokładnie jak to będzie wyglądało, to zobaczycie na filmach. Macie jakieś pytania, czy chcielibyście jakiś filmik o czymś, o co czym jestem w stanie w tej chwili zrobić, piszcie śmiało, a ja tam zrobię, podpowiem. Dobra kochani, na razie, trzymajcie się, niech mózg będzie dzwonić. I do następnego, będzie mówić, będzie mówić. O...